Już mogę? Witam serdecznie na meczu Kuźni Talentu przeciwko MKS Modrzejewo. Świetny chwyt. Bramkarz zaczął od chwytu i jest on naprawdę perfekcja. MKS Modrzejewo zaczęło dość mocno. Bramkarz musiał się popisać niebywałą interwencją. Wyłapał tą piłkę spod nóg zawodnika. Ale wyrzut, jest moc. Przynajmniej 20 na jedną. W kilogramach oczywiście. 21 jest chyba naszym Robertem Lewandowskim, bo powiem szczerze, laga na Roberta już jest tutaj. Tan, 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 tan. Powiem szczerze, myślałem, że to będzie nudna akcja, a tutaj jednak zaskoczyli, stworzyli bardzo duże zagrożenie. Ale poszedł.
Widzimy tutaj, Modrzejewo się skumulowało w środku. Kuźnia zaczęła coś niemrawo, ale jak ruszyła, jak się rozpędziła, to jak maszyna. No i mamy 1-0. Łukasz Szygenda postanowił rozpocząć goleadę. Mamy nadzieję, że nie przytłoczy to zawodników MKS-u, bo zaczęli bardzo fajnie, tam dużo nie brakło, żeby i oni strzelili. Na zdrowie. MKS w natarciu. Bardzo ładne rozegranie. Strzał delikatnie do poprawy. Ale widać po nim, że ma jeszcze czas na to, żeby to poprawić.
Kamil?
2,40 według mnie, ale trochę później puściłem.
MKS od autu, ciekawe jak to rozegrają. No niestety kolega z dziewiątką Lewandowskim nie zostanie. Kuźnia świetnie rozgrywa. Osiemnastka przy piłce próbuje się zabrać. Powiem szczerze, gdyby mu się ta piłka nie wyśliznęła spod stopy, może by coś było ciekawszego. Kuźnia nie naciskana, spokojnie. Mają już wynik, więc nie muszą. To się nazywa inteligentne granie. Druga piłka i 2 na 1. To jest właśnie inteligencja tego zespołu. Chwila pod bramką. Bardzo niesportowe zachowanie.
No lekko go depnął tam, ej! Lekko!
Niesportowe zachowanie, sędzia postanowił to uspokoić. Autorytet niczym Marciniak.
Nie, ty nie możesz.
Zmusił bramkarza do interwencji tym niepozornym centrostrzałem. Trochę się poodbijało, trochę poprzelatywało pod nogami zawodników. Bardzo ładna próba zagrania. Kuźnia mogła to szybciej rozegrać, ale mimo wszystko 2-0. Artur Głowacki postanowił strzelić gola na 2-0. Widać, że Kuźnia już nie chce zostawiać tego jak ostatnio. Postanowiła trochę bardziej przeatakować.
Czekaj. I po piłę od razu.
Uważaj! Ej!
Złote bambocze. Pierwszy tańce. Wolne, szybkie, wszystko.
Kuźnia nie daje tutaj rozegrać akcji. Szybko przerywają. Jednak kiedy nie ma pomysłu na rozegranie, szybko przechodzimy do naszej tradycji narodowej.
Na razie trzeba fanpage robić.
Kuźnia świetnie wyszła kilkoma podaniami, ale MKS Modrzejewo nie odpuszcza.
Piła.
Ej, młodzi po piłę jeden.
Piłka poszła na aut. Skąd wy bierzecie tych młodych?
Co?
Skąd wy ich bierzecie?
Z wioski od siebie.
Ty dzisiaj kamerujesz, ty jesteś dzisiaj montażystą? Bardzo blisko, żeby skończyło się, żeby ta akcja skończyła się golem. Rożny dla zawodników Kuźni, ale niestety nie skończyło się to zbyt ciekawe. Długa piłka. Według naszej rodzimej tradycji niestety jeden zawodnik nie jest w stanie nic zrobić tam samemu. Świetnie minął. Już kiedy trzeba było tylko dostawić nogę, niestety została ta piłka wybita na aut. Piękny strzał! Elon Musk gdzieś tam patrzy, podziwia.
Alan, skąd się kupiłeś?
No Michał tam idzie. Innej nie mamy.
O! SpaceX obserwuje tego zawodnika. Czy będzie strzał MKS Modrzewo? Nie, zdecydowanie już za dużo. 2 na 1. Bramkarz dokonał niesamowitej interwencji. Naprawdę była... Zakończyliśmy pierwszą połowę. Była niesamowita, dokończąc myśl.
Ile było?
2-0. Szczegenda i...
Zaczęliśmy drugą część tego meczu. Przypominam, że jest 2-0 dla Kuźni. MKS jakiś nieprzytomny. Od obrony widzimy ten zmysł techniczny. Świetny diagonalne zagranie. Ależ dziura, wstyd. Zawodnik się sfrustrował. Piękna piłka! Minęła wszystkich niestety zawodnika, do którego miała dotrzeć też jednak. Bądźmy uczciwi, wina była tego zawodnika. Zagranie było wręcz idealne. Zawodnicy MKS-u prosili się o kłopoty, więc kłopoty przyszły.
Ojojoj, posłał piłkę w trybuny. MKS fajnie to rozgrywa, naprawdę zaczyna się dość dobrze. Niestety nie wszystko, co dobrze się zaczyna, dobrze się kończy. 2 na 2. Czy tu będzie strzał? No i mamy 3-0. Daniel Bednarowicz postanowił umieścić piłkę w siatce.
Ogólnie? Znaczy...
Musiałbyś z Przemkiem zagadać.
Podeślę. Bo oni... Wiesz, tylko że to jest tak, że typowo jeden mecz albo dwa tam z kimś wyleci oni. Ciekawe czy nie, ciekawe czy mistrzostwa całe nie będą transmitowane.
Faul tutaj był wykonany przez zawodnika Kuźni Talentów.
Kurwa utrzymuje się, może się utrzymać, co?
MKS w natarciu. Niestety piękny strzał, bramkarz zmuszony do interwencji. Wyciągnął się jak struna. Piłka wyszła poza obręb boiska.
Wika! W lewo.
Ciekawa próba strzału, jednak nie za dobrze przygotowana. Ojej, oj. Sędzia nic nie zagwizdał. Zaczęło się robić trochę gorąco na boisku.
CR7, zajeb to.
Panowie widzą tutaj w tej siódemce odwzorowanie Cristiano Ronaldo. Powiem szczerze, po posturze nie do końca to widzę, ale zobaczymy po tym strzale. Nie podchodzi niestety. Płonne marzenia kibiców się nie spełnią. Było blisko na 4-0, ale bramkarz to świetnie wybronił. Zaczęło się zbyt gorąco robić na boisku. Tutaj sędzia musi to uspokoić. Ciekawa próba strzału. Sędzia Marciniak ogłasza tutaj faul. Dla rozładowania atmosfery powiem, że ta fryzura to tak naprawdę jest dla piców. Jak się Państwo przyjrzą, zobaczą Państwo podobieństwa. Znowu Cristiano nie podchodzi. Bramkarz świetnie wybronił. Kontra.
Zrobiła się straszna nerwówka, mimo że wynik tak naprawdę jest spokojny.
Ja za 2 godziny idę na urodziny też już. A co robisz? W Lombardzie czy prawdziwe zło? Co? Nie no, ciężko się z tego pije. Ja mogę, ale...
Bramkarz rozgrywa.
Nie, bo tam nierówne będzie, wiesz. Musisz mieć długą słomkę.
Oj, niestety niepotrzebnie to podniósł. MKS w natarciu, zobaczymy, jak to się skończy. Bramkarz na spokojnie łapie piłkę.
No to ona ma sranie, no.
Ile zostało?
Jesteś kurwa wspaniałomyślny, kurwa.
Mamy ostatnią minutę meczu.
Wzrokiem, kurwa, no. A, czyli wszystko się wydało, nie? Robisz pamięciówek, kurwa.
No i mamy 4-0.
Michał Mikołajczyk.
Kurwa, trzeba się przejść do tego blaku. Idziemy dzisiaj do blaku na...
Nieładne zachowanie tutaj się już zrobiło. Jest 4-0, koniec meczu. Przepraszam, jeszcze nie koniec.
Kurwa, Benek się rozpędzał.
Mecz skończony. Zakończyło się 4-0 dla Kuźni. Dziękujemy.
Raz tam na 10 minut mogę, nie?